Przed nami 25. odcinek tureckiego serialu Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem. Nie będzie to najweselszy z odcinków, Kösem dotknie tragedia, której nie zdoła zaradzić. Poprzysięga więc zemstę na sułtan z Safiye, która do tego doprowadziła. Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem, odcinek 25 w piątek, 7 lipca 2023 roku, o godzina 11 w TVP Kobieta. Sprawdź. Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem, co się wydarzy w 25 odcinku? Ojciec Kösem otruty przez sułtankę Safiye umiera na rękach córki. Kösem poprzysięga zemstę. Handan wyjeżdża do starego pałacu. Cene Kalfa zostaje wtrącona do lochu za ukradkowe spotkania z jednym ze strażników. Zulfikar Aga zostaje mianowany marszałkiem sułtana. Zobacz zdjęcia z odcinka, sprawdź galerię poniżej.